Złóżcie i ozdóbcie ze mną kolejny i nie ostatni torcik wielkanocny. Mam tutaj klasyczny biszkopt, nasączam go lemoniadą cytrynową i wlatuję z kremem czekoladowym przepysznym. Tworzę z niego dołeczek, w którym lądują chrupiące kuleczki z białej belgijskiej czekolady. I zalewam je pastą z pistacji prażonych od Torcik.net. Na to ląduje jeszcze frużelina malinowa. Wylewam całą resztę kremu, wyrównuję i pora na ostatnią warstwę biszkoptu. Tort ląduje w lodówce na całą noc i na następny dzień zabieram się za tynkowanie. Na początek niepofarbowany tynk, kiedy już się dobrze schłodzi, to zabieram się za robienie plecionki. Na moim profilu jest już filmik, gdzie dokładnie tłumaczę i pokazuję, jak ją zrobić. Gdy plecionka jest już dobrze schłodzona, to górną część tortu wypełniam zieloną masą. I wlatuję z taką fajną tylką, z której pomocą tworzę w tym koszyczku trawkę. Trawka gotowa, pora coś wrzucić do tego koszyczka i ja korzystam z jajek od Słodkiego Bufetu i przypominam, że z kodem cukrugram10 macie 10% rabatu na zakupy. Ostatnio w koszyczku były same kolorowe jajka, a tutaj wylądowało też kilka złotych. Oprócz jajek lądują tutaj cukrowe marchewki od Ditarte i tutaj też mam dla Was kod rabatowy cukrugram15, odejmuje 15%. Ozdoba w środku gotowa, pora nałożyć rączkę do koszyczka z masy cukrowej, którą przygotowałam kilka dni wcześniej. Do góry rączki przykleiłam jeszcze kokardkę, no i tak prezentuje się gotowy tort koszyczek. Czekam na Waszą opinię i tutaj jeszcze porównanie do koszyczka, który robiłam ostatnio. Napiszcie, który fajniejszy. A to, co tutaj widzicie, to nie jest giga kebab, tylko właśnie w ten sposób przewoziłam tort do babci. No i to już wszystko, dzięki za uwagę, pa!